Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Ta pora roku to chyba moja ulubiona pora roku na przygotowywanie warzyw i warzyw o tej porze roku mnóstwo się w mojej kuchni pojawia. Dzisiaj jeden ze sprawdzonych i ulubionych przez całą rodzinę sposobów, pieczone warzywa w marynacie cebulowej z oliwą. Warzywa mogą tutaj być naprawdę dowolne, to jest przepis bardzo uniwersalny. Ja dodaję takie, na które akurat jest sezon, bo takie sezonowe nie tylko pięknie pachną i kolorowo wyglądają, ale są także bardzo smaczne. Mam nadzieję, że danie Wam się spodoba. Po przepis i składniki odsyłam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz filmik, w którym pokażę, jak je szybko można upiec. Zapraszam. Przygotuję dzisiaj pieczone warzywa, bardzo smaczny dodatek do dań głównych, ale także wtedy, kiedy jest gorąco i nie chce nam się jeść lub nie mamy ochoty na danie mięsne czy rybne, sprawdzi się jako danie, sprawdzi się jako danie główne. Można te warzywa podać na przykład z pieczywem czosnkowym bądź po prostu z grzankami czy świeżym pieczywem posmarowanym masłem i też będzie dobrze. Żeby nie zafałszować rzeczywistości, ja już przed chwilą obrałam, umyłam i osuszyłam warzywa. Jedna średnia cebula, ja biorę czerwoną. Będę musiała ją teraz posiekać i przygotować marynatę do tych warzyw i skorzystam z pomocy blendera. Cebulę oraz jeden spory ząbek czosnku dodaję do blendera. To będzie naprawdę bardzo prosta marynata. Teraz dodaję tutaj pięćdziesiąt mililitrów dobrej oliwy z oliwek, jedną łyżkę jasnego octu balsamicznego. Jeśli nie, nie macie, można go pominąć, bądź na przykład podmienić na łyżkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny, bądź łyżkę sherry, ale ocet balsamiczny jasny bardzo dobrze tutaj pasuje. Jakieś pół łyżeczki soli. Sól jeszcze ewentualnie można dodać później, na razie daję jej tyle. I jedną trzecią łyżeczki pieprzu ziołowego. Wszystkie składniki teraz siekam na taką marynatę, pastę. Zależy mi na tym, żeby cebula i czosnek były dobrze rozdrobnione. Hmm. Kilkadziesiąt sekund i wygląda to tak. Pachnie naprawdę przepięknie. Pastę odstawiam teraz na bok i zabieram się za warzywa. Będę je teraz kroić i przekładać do przygotowanej obok dużej miski. Najpierw trzy średniej wielkości marchewki, one już są obrane i umyte. Kroję je w najmniejsze kawałki ze wszystkich warzyw, dlatego że one będą się najdłużej piekły. I ja wybieram takie niezbyt cienkie plastry.
Teraz jedna młoda cukinia. Ponieważ jest młoda, więc pestki są praktycznie nieistniejące, a więc niegroźne, nie przeszkadzające w jedzeniu, a skórka delikatna, to ja kroję ją w całości. Gdyby była starsza, to należy ją obrać, przekroić na pół, wydrążyć pestki i dopiero wtedy pokroić. Jeśli chodzi o wielkość kawałków, to takie na jeden kęs, dlatego cukinię kroję wzdłuż na cztery i kroję w takie kliniki. Teraz jedna papryka, w zasadzie dowolna, ale taka, żeby kolorystycznie pasowała do tej mieszanki. Ja będę tutaj za chwileczkę jeszcze dodawać pomidorki koktajlowe, więc do tej mieszanki wybrałabym albo żółtą, albo zieloną, albo białą. Dzisiaj biała. Umyta, osuszona, wykrawam gniazdka nasienne i kroję ją na takie większe kawałki, ale także na jeden kęs. I pomidorki koktajlowe, kilka, ja biorę dziewięć. Można je poprzekrawać na pół bądź ćwiartki, jednak uważam, że bardzo fajnie będą się prezentować w całości. Natnę je tylko u góry w krzyż, żeby nie popękały i żeby zapiekły się ładnie. I do tych kolorowych warzyw dodaję teraz przygotowaną przez, przed chwilą pastę na bazie oliwy i cebuli. Moja jest taka lekko różowa, dlatego że wzięłam y, słodką czerwoną cebulę. Oczywiście taka słodka to znowu ona nie była, ale była czerwona. Jeśli weźmiecie białą, to pasta będzie miała oczywiście taki ziołowy kolor. I teraz warzywa mieszam tak, żeby każdy kawałek pokrył się tą cebulową pastą. Dodam tutaj jeszcze odrobinę ziół prowansalskich, jakąś dobrą mieszankę warto wybrać. Ale naprawdę nie za dużo, dosłownie tak na czubku łyżeczki. I tak przygotowane warzywa, szkoda, że nie czujecie tego zapachu, jest naprawdę rewelacyjny. Przekładam teraz do przygotowanego naczynia żaroodpornego lub wyłożonej folią aluminiową blaszki i wstawiam do piekarnika. No i świetnie, bo oczywiście zapomniałam dodać, chciałam tutaj dać jeszcze czarne oliwki, takie już bez pestek, i warto je dodać do miski na etapie mieszania z marynatą. Ja poutykam je teraz pomiędzy warzywami, bo po prostu o nich zapomniałam. Super. Oliwki zaostrzą nieco smak tego dania. Można także dodać zielone oliwki bez pestek, także będą tu pasować. Ja wolę czarne, bo ostatnio mi bardziej smakują, a po drugie wyglądają ciekawiej kolorystycznie. No i teraz można to wstawić od razu do piekarnika i piec lub, tak jak zrobię to ja, pod przykryciem wstawić do lodówki na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, żeby warzywa przegryzły się z marynatą, żeby smaki ładnie się połączyły i dopiero wtedy yy, piec.
W obu wersjach będzie smakować bardzo dobrze, jednak jeśli tylko mam czas, to wolę ten wariant z marynowaniem. Zatem moje wędrują teraz do lodówki i wrócę, kiedy będą gotowe do pieczenia. No i jestem gotowa, żeby piec warzywa. Mm, pachną przepięknie. Będę je piekła pod przykryciem, ale nie tym z naczynia żaroodpornego. Przykrycie ma być nieszczelne, tylko ma e, zatrzymać wszystkie aromaty w środku. W tym celu skorzystam z folii aluminiowej bądź z pergaminu. Zrobiłam z tej folii aluminiowej taką przykrywkę matową stroną do góry, błyszczącą do dołu. Błyszcząca chroni przed ciepłem, matowa je przepuszcza. I dzięki temu warzywa będą się piekły, zachowując aromat, ale się nie uparują całkowicie, bo nadmiar pary będzie uchodził bokami. I tak przygotowane naczynie wstawiam teraz do rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza piekarnika i piekę tak długo, aż marchewka osiągnie pożądaną przeze mnie miękkość. Marchewka ma być upieczona, taka al dente, dobra do jedzenia, nie powinna się rozgotować. Druga półka od dołu, funkcja grzanie góra-dół, dwieście stopni Celsjusza na czterdzieści minut. Pod koniec pieczenia trzeba obserwować. I wrócę, kiedy warzywa będą gotowe. No i tak wyglądają finalnie. Piekłam je pięćdziesiąt minut pod przykryciem z folii aluminiowej w dwustu stopniach Celsjusza. Następnie zdjęłam tę foliową przykrywkę i zmieniłam grzanie na termoobieg i piekłam w dwustu stopniach Celsjusza bez przykrycia przez jakieś pięć minut. I oto efekt. Warzywa wyjmuję teraz z piekarnika. Wyglądają wspaniale, pachną jeszcze piękniej. I wyznacznikiem tego, że są dobre, jest oczywiście marchewka. Myślałam, że będę piekła czterdzieści minut, musiałam dać im pięćdziesiąt, po czym pięć minut na zrumienienie, dlatego że marchewka była jeszcze za twarda. A teraz jest idealna, al dente, przyjemnie chrupka i wszystkie warzywa są już naprawdę znakomite, można je podawać. Tak jak wspomniałam wcześniej, podaję jako dodatek bądź jako danie główne. I ja w dzisiejszej wersji przygotowałam je po prostu po to, po to, żeby podać je z grzankami, czyli przypieczonym chlebem posmarowanym masłem i z tymi warzywami. Będzie to naprawdę pyszna, smaczna i bardzo zdrowa kolacja. Zachęcam do przygotowania tego dania, bo jak sami widzieliście, pracy tutaj naprawdę niewiele, to tylko kwestia pokrojenia, obrania i pokrojenia warzyw, a następnie lwią część pracy przejmuje na siebie piekarnik, a ja wracam wtedy, kiedy danie już jest gotowe i naprawdę imponująco smaczne, o imponującym zapachu. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Na koniec jak zawsze życzę smacznego. A ja sobie teraz spróbuję kawałeczek. Mm. Mm. Rewelacja. Na dole jest bardzo fajny sosik, którym można pieczywo maczać. I takie pieczywo do tej sałatki to jest naprawdę marzenie. Koniecznie spróbujcie.